W Attyce. Dedal, potomek Erechteusa, króla Aten, nie był dziedzicem tronu, ale chował się na zamku królewskim na Akropolu, choć tylko w przybudówce. Ateny były w owych czasach mało znaczącą mieściną, otoczoną wprawdzie murami, lecz domy były w niej drewniane, tylko zamek królewski i świątynia patronki miasta, Ateny, były z kamienia. U podnóża Akropolu przekupki sprzedawały winogrona i cebulę, oliwki i ryby, których zapach niósł się aż do komnat królewskich. Za to poza murami ogrodu rozciągały się wonne wrzosowiska, wabiące pszczoły swoją barwą i aromatem. Ateny słynęły z obfitości miodu, piwa wyrabianego z orkiszu i czterokonnych rydwanów. Ateńczycy lubowali się w grze na trąbce i flecie, której to sztuki miała ich nauczyć sama bogini. Mały Dedal też grał na trąbce. Pewnego dnia, trąbiąc, wszedł do kuźni, gdzie kowal królewski obrabiał misę z brązu. Pozwól mi stanąć przy kowadle i popróbować twego rzemiosła, poprosił Dedal. Czy chciałbyś zostać kowalem? Tak, wolę kuć w brązie niż powozić czterokonnym rydwanem, a grać na trąbce przez cały dzień też nie można. Ano, powiedział kowal, spróbować możesz, tylko nie wiem, czy starczy ci wytrwałości. Pracowali we dwóch do wieczora. O zmroku misa była gotowa. Wyszła jednak krzywa. Nie martw się, pocieszał kowal chłopca. Misy zawsze są krzywe. A czy nie można zrobić misy zupełnie okrągłej? To się jeszcze nikomu nie udało. Odtąd Dedala nie opuszczała myśl, w jaki sposób można zrobić idealny krąg, gdyż nawet drewniane koła u rydwanów, zrobione z jednego kawałka drewna, nie były zupełnie okrągłe. Dedal długo medytował, aż pewnego razu nad brzegiem morza wbił w piasek patyk, do którego przywiązał sznurek konopny i zatoczył nim krąg po ziemi. Nagle zastygł z wrażenia. Na piasku widniało idealne koło o równych, z której by strony nie zmierzyć, promieniach długości sznura. Z wypiekami na twarzy powtórzył doświadczenie, wkrótce cały pas wybrzeża pokrył kołami. Po paru dniach zjawił się w kuźni. Co tak długo nie przychodziłeś? Zapytał kowal. Nie przychodziłem, bo byłem zajęty. Zrobiłem pewien przyrząd. Oto on. I pokazał zmajstrowany przez siebie cyrkiel, którym nakreślił koło na ubitej ziemi.
Kowal pokiwał głową z uznaniem. Że też mnie to nie przyszło do głowy. Tyle się nabiedziłem przy robocie mis, hełmów i tarcz, a zawsze wychodziły krzywe. Powiedz no, ale mów prawdę, nasrożył się. Sam to wymyśliłeś? Atena mi podpowiedziała, odparł Dedal, mrużąc jedno oko. A, to co innego. Od razu wiedziałem, że sam byś tego nie wymyślił. Chyba że... Ale nie dokończył zaczętego zdania. Atena nadal opiekowała się Dedalem i wyjawiała coraz nowe tajemnice rzemiosła kowalskiego, sztuki kamieniarskiej, a nawet podpowiedziała sposób przyrządzania kleju stolarskiego. Widząc, jak każdy przedmiot z brązu, marmuru czy drewna przybiera pod palcami Dedala właściwy kształt, stary kowal nie mógł się dość nadziwić. Myślę, że to nieprawda, iż jesteś synem swoich rodziców, powiedział. Jak śmiesz tak mówić, zaperzył się Dedal. Ciebie nie urodziła żadna śmiertelna kobieta, tylko spadłeś z jesionu. Dlaczego miałem spaść z jesionu? To ty nie wiesz, że przed wiekami, kiedy lud srebrny zbuntował się przeciw bogom i Zeus ich wytracił, z jesionów powstali nowi ludzie? Pospadali z drzew, każdy uzbrojony w narzędzie z brązu. Nazywano ich ludem brązowym. I co się z nimi stało? Byli okrutni, lubowali się w wojnie krwi i krwi rozlewie. Zabiła ich czarna śmierć. Tylko ty jeden zostałeś. Opowiadasz baśnie, dziadku. Żadne baśnie. Wszyscy kowale wiedzą o ludzie brązowym, co urodził się z jesionów. Nie ma się co dziwić, bo węgiel z drzewa jesionu daje największy żar. Dedal rósł w lata, a z latami wzrastała jego sława. Sąsiednie miasta ubiegały się o jego dzieła. Dla Koryntu zrobił posąg Heraklesa, a dla Arkadii rzeźbę Demeter i córki jej Kory. Miał też uczniów nie byle jakich, w tym jeden, Talos, był synem jego siostry. Pewnego dnia Dedal siedział na dachu świątyni i mozolił się nad obróbką drewna. Tam znalazł go siostrzeniec. Co tu robisz, Dedalu? Wizerunek patronki miasta. A mnie Atena objawiła, jak zrobić przyrząd do przecinania drewna. I Talos wyciągnął z fałd tuniki zębatą paszczękę węża, podłożył pod nią cieniutki patyk i przepiłował na dwoje. Myślę, że na wzór paszczęki węża można by zrobić z brązu zębatą piłę, zawołał Dedal. Daj tę paszczękę, niech się jej dokładnie przyjrzę. Żebyś powiedział, że to ty wymyśliłeś? O nie, najpierw pokażę mój wynalazek innym.
To tak do mnie przemawiasz? Do swojego nauczyciela, co ci odkrył wszystkie sekrety swojego rzemiosła? Dedal schwycił Talosa za ramię i zaczęli się szamotać. Przy tym paszczęka węża wypadła im z rąk. Schylali się jednocześnie. Dedal jednak odepchnął chłopaka, który stoczył się z dachu i spadł na ziemię, zabijając się na miejscu. Dedal stał nieruchomo i patrzył niewidzącymi oczami w dół na martwe zwłoki chłopca, dokoła których zbierała się coraz większa ciżba. Pochowano Talosa, jak przystało na członka królewskiego rodu, na Akropolu, a Dedal został wyrokiem króla Pandiona skazany na wygnanie.